Siema, ogólnie pytaliście się mnie, co jest z tamtym kontem. Co się stało? No ja ogólnie chcę z wami być szczery. Pytaliście się, czemu filmów z LoLa nie będzie. Więc ja mówię po prostu szczerze przed wami, bo nie chcę okłamywać swoich widzów. Zrobiłem po prostu taką grupę na Facebooku, gdzie po prostu ludzie mieli grać na moim koncie. Po prostu, żebym mógł być po prostu wyżej w rankingu Mastery na Zoe i Neeko. No bo jak wiecie, jestem dość wysoko, a marzę o tym, by być po prostu pierwszy na świecie. No jednakże niestety ja muszę porzucić ten cel i po prostu zająć się trochę prawdziwym życiem, trochę innymi grami, trochę czymś innym. No dlatego już mogę powiedzieć, że to jest moje marzenie, ale na chwilę teraźniejszą no pewnie będę musiał z tego zrezygnować. No i co się stało z tamtym kontem? Ktoś, kto sobie grał, nie dał mi infa, po prostu okradli mnie, tam sprzedali skórkę KDA Ahri, tam jeszcze prezenty sobie wysłali z tego RP, co było. No i najgorsze to, że nie wiadomo nawet, jaki nick wysłał to do siebie, po prostu dlatego, że użył jakiegoś haka czy czegoś i po prostu nie widać, jaki to był nick, po prostu pisze, że nieznany. No i teraz ja się zastanawiam, o co z tym chodzi. Pisałem do supporta, czy coś się da z tym zrobić. No i się dowiedziałem taką wiadomość, że nie da się z tym nic zrobić, dlatego że po prostu to tak jak jest z mojej winy, że wpuściłem ludzi na konto, bo to tak jakby łamie politykę, więc oni nie mogą nic z tym zrobić. Poprosiłem ich o ustalenie IP, ale jak się dowiedziałem właśnie tego, że złamałem politykę, no to nie ma szukać sensu IP typa, który to zrobił, bo i tak po kiego to wiedzieć, skoro i tak nic z tym nie mogę zrobić, prawda? No więc tutaj założyłem sobie nowe konto na EUW, no i to jest konto, gdzie będę po prostu skillował sobie Zoe, bo to jest cięższy poziom, tak myślę. No i nagram z tego konta wam filmik po prostu, jak wykorzystuję Zoe w 100%. To się tyczy tego poradnika, o który chcieliście, po prostu chcieliście poradnik, dostaliście poradnik i chcecie teraz, jak to działa. Dlatego ja wam to pokażę. A, i co jeszcze się stało z tamtym kontem? Z tamtym kontem znajdziecie link w tej karcie, która wam się otworzy u góry w prawym górnym takim pasie.
Proszę, ja to dałem na niepubliczne, dlatego że po prostu to jest wstyd, żeby 20-latek płakał przy tym, jak konto, no ban na konto jest na 14 dni. Uwierzcie mi, to się skończyło dla mnie fatalnie. Naprawdę nie spodziewałem się, że taki będzie to dla mnie szok. Ale w każdym razie trzeba jakoś żyć dalej. No, stało się jak stało się. No i po prostu to jest to, co chciałem wam powiedzieć, dlatego byłem przekonany, że po prostu nie będzie sobotniego filmu z Lola. No ale okazało się po prostu, że nie umiem wytrzymać bez tego, dlatego założyłem konto na EUW i oczywiście od levela,
It hurts.
z którego? Od levela...
Even when I mean the most to you,
Od levela 8 będą runy.
leave me in the
Także jeśli będą te runy, to po prostu no zagram po prostu. Pokażę wam co i jak, nagram wam filmik, a do tego czasu, dopóki nie będzie tego 8 levela, po prostu zrobię live'a na tym koncie. Uwierzcie mi, ludzie z tymi levelami, co tu są, te trzecie levele, drugie levele, grają tak jak platyny na EUNE. Także dla mnie to był szok. Dzięki za wysłuchanie tego, co ja miałem do powiedzenia. Na razie, do kolejnego filmu. Trzymajcie się, mówił do was VirtualHeartO.
heartless. Oh, I know
Zastanawiacie się też pewnie, dlaczego to było dla mnie takim szokiem. Powiem krótko. Watashi Zoe Gadajski.
innocent.